Dobra psiaki, mamy defense, kryjemy zoną, na komendę przechodzimy na man. Force forehand, no break, zbijamy im dysk, dwie dobre oferty, in na otwartą, out na zamkniętą. Hak w zonę, layout i mamy punkt. Jazda!
Dobra, będzie. No chodź, chodź. Chodź. Halo. No jasne. Tak, co jeszcze?
Cześć, z tej strony Patryk. Jestem zawodnikiem Uwaga Pies już od 17 lat i opowiem Wam trochę o turnieju Winter Unleashed. Pomysł na ten turniej powstał mniej więcej 7 lat temu po długiej przerwie w organizacji naszego trawiastego turnieju, czyli Unleashed, który odbywał się w Poznaniu. Chcieliśmy dać coś społeczności frisbee od siebie. No i stąd powstał właśnie pomysł, żeby na nowo zacząć robić turniej. W momencie, kiedy o tym myśleliśmy, było już lato i było za późno, żeby robić turniej trawiasty, więc stwierdziliśmy, że zrobimy turniej zimowy. No i w tym roku mamy siódmą edycję Winter Unleashed, która odbywa się ponownie w Murowanej Goślinie. Do tej pory większość turniejów odbywała się dokładnie tam. Raz turniej odbywał się w Rokietnicy, nazywa się wtedy Rocket City, i raz w Poznaniu w Arenie. Od początku przyświecał nam cel, żeby ten turniej był trochę inny od tych, które są teraz organizowane, a bardziej odzwierciedlał to, jak turnieje wyglądały no, mniej więcej te 5, 6, 7 i 8 lat temu, gdzie większość ludzi w Polsce znała się bardzo dobrze, drużyn było mniej, więc panowała taka bardziej przyjazna atmosfera. I turnieje też organizowane przez drużyny były mniej więcej na modłę taką niemiecką, czyli były bardzo otwarte, przyjazne, zapewniały wiele atrakcji, dawały po prostu dużo możliwości związanych z Ultimate i z całą tą kulturą, a nie były tylko stricte przedsięwzięciem sportowym. Oczywiście na tym też nam zależy i chcemy, żeby poziom turnieju był zawsze wysoki, natomiast staramy się dać z siebie, a od siebie w zasadzie jak najwięcej jako organizatorzy i tak naprawdę dać możliwość drużynom, żeby spełnili się także poza boiskiem. Stąd prawie zawsze, a w zasadzie zawsze mamy sporo konkursów, atrakcji podczas turnieju, które zapewniają drużynom spędzanie wolnego czasu, przynajmniej staramy się tak to zrobić i tak też będzie w tym roku. Mamy nadzieję, że to właśnie jest tym, co przyciąga drużyny na nasz turniej, jest takim magnesem, że to nie jest po prostu kolejny turniej Ultimate, ale coś specjalnego, coś, co zapamiętają, coś, co będą chcieli propagować dalej.